Takiego kebaba w swoim życiu jeszcze nigdy nie widziałeś. Kebab zapiekany w chlebie. Jesteśmy dzisiaj w województwie dolnośląskim, we Wrocławiu, przed jednym z lepiej ocenianych kebabów w tym mieście. I za chwilę wejdę tam i pokażę Ci, jak to wygląda.
Kebab tawa lub kiremite to u nas praktycznie niespotykane warianty kebaba. Ceramiczne naczynie układa się na węglu, gdzie trafia wcześniej przygrillowane mięso z jagnięciny, papryka oraz pomidor. Dodaje się również sos pomidorowy używany m.in. do iskender kebaba. Na tak przygotowane danie nakłada się ciasto i wypieka w piecu. Po wypieku rozcina się chlebek, aby ujawnić jego zawartość. Koszt takiego dania to 60 zł.
Wow, spójrzcie, jak to wygląda w środku. No nie mogę doczekać się, żeby spróbować. Zaraz wam powiem, jak to smakuje. To smakuje jak taki gulaszyk. Gulaszyk pomidorowo-paprykowy wraz z mięsem. Warzywka są miękkie, całość nie jest pikantna, tak więc łagodne podniebienia będą tutaj zadowolone. Co do mięsa, w tym wypadku jest również dosyć miękkie i nie trzeba aż tak mocno tego żuć. A na końcu oczywiście zostaje ten chlebek, który jest z zewnątrz chrupiący, w środku taki mięciutki i z tym sosem pomidorowym, no wchodzi jak złoto.
A ty, słyszałeś już o takim rodzaju kebaba? Daj znać koniecznie w komentarzu.